Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku Valiant Hearts The Great War. No i kontynuujemy przygodę jako Anna. Jest oczywiście osiem miesięcy wcześniej. No i teraz moją misją jest y, przynieść wodę. Tylko czy uda mi się... No właśnie. Tak jakby brakowało jednego klucza, ale gdzie on może być? Musi gdzieś tutaj w sumie w pobliżu leżeć, no bo... Ten wygląda na całkiem... A, no proszę. Idealnie. Mamy wodę. Nice. Sukces. Trzymajcie, to dla was. Nie chcecie? Hmm. Po co mi ta woda? To jest dobre pytanie. Może na drogę? A, no tak, chłodnica. To było oczywiste. Sukces! <laughs> O! <laughs> I znowu mamy tę śmieszną misję. Nie no, sama epickość. Mistrz kierownicy, Anna. <laughs> Jeszcze ta synchronizacja muzyki z grą. <laughs> Wow. Trochę ciasno się tu robi. <laughs> Nie no, piękne. <laughs> Wiedziałem. Wow, nie tak szybko. <laughs> <laughs> Jest, taksówkarz. O, uwielbiam te minigry.
September seventh, nineteen fourteen. Taxis drove all night. Anna was proud to help the soldiers reach the front line. When Anna arrived at her destination, she discovered the horrible truth with her own eyes.
Okej, było wesoło, ale, ale się skończyło. Ta gra naprawdę gra na emocjach. Oj, gra. Naprawdę. Jak żadna inna.
Hé, oh! Vas-y. Allez, dépêche-toi, dépêche-toi. Ok. Allez. Voilà. Allez, courage. Courage, Nebo. Voilà, c'est bien. Va mieux. Allez.
Pięknie.
Seven months went by. Driven by compassion, Anna devoted herself, body and soul, to healing the wounded and the sick. Every life saved was another small victory over the war. The conflict, however, raged on.
<clears throat> Pięknie. Siedem miesięcy pomagać rannym to naprawdę trzeba mieć siłę ogromną. Okej. Mamy przedmioty i fakty. Tak więc zobaczmy, co tam ciekawego piszą. Pozostałości po szrapnelach. Pozostałość po szrapnelu, pocisku z ołowianymi odłamkami. Yy. Zależnie od ustawienia zapalnika pociski mogły eksplodować po uderzeniu w ziemię, rozsiewając grad odłamków lub w powietrzu dla jeszcze większego efektu zniszczenia. Niedobrze. Hekatomba. W ciągu pierwszych trzech miesięcy wojny walczą-, walczące armie poniosły szczególnie ciężkie straty. dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku był najbardziej krwawym dniem w trakcie całej wojny. Liczba rannych znacznie przekroczyła oczekiwania i wojskowe służby sanitarne ledwo radziły sobie ze skalą konfliktu.
Niezbyt wesołe zdjęcie. Pielęgniarki. <clears throat> Pielęgniarki były aniołami Wielkiej Wojny. Zazwyczaj dobrowolnie zgłaszały się do służby w Czerwonym Krzyżu, armii, armii lub ambulansach amerykańskiej służby polowej i spędzały długie zmiany w szpitalach zarówno na froncie, jak i na jego tyłach. Pełniły one rolę opiekunek, matek, powierniczek, tajemnic. Często występują w, żołnie- w żołnierskich wspomnieniach, a czasami były jedynymi towarzyszami w ich ostatnich chwilach życia. Po zakończeniu działań wojennych większość pielęgniarek została zdemobilizowana. Okej. Okej, ranni. Odblokowano nowy dziennik. Okej. Tu nic nowego. Tu też nic, czyli tylko tu. Sytuacja jest tragiczna. Jeszcze wczoraj siedziałam w swoim przytulnym mieszkaniu, a dziś jestem w czeluściach piekieł. Wszędzie widać poległych. Tylu młodych ludzi straciło życie. Dziś rano udało mi się uratować jednego żołnierza, ale jakże wielu innych wymaga opieki. Jutro spróbuję dostać się bliżej frontu, by pomóc tym najbardziej potrzebującym. Okej, lecimy dalej. Okej, wody. Nie ma problemu. O kurde. Co to za miejsce? Wszędzie zwłoki. Coś znalazłem. Dziurawa menażka. Oba elementy tej menażki mają dziury. Menażka nie nadawała się już do spożywania posiłków, lecz uratowała żołnierzowi życie. Noszono ją na wysokości nerek. Gdy eksplodował pocisk, jeden z odłamków trafił prosto w menażkę, która nie zatrzymała go całkowicie, lecz znacznie spowolniła, dzięki czemu ranny żołnierz przeżył. Menażki opalano w ogniu, nadając im czarny kolor, który zapobiegał odbijaniu światła. Hm, ciekawe. Ciekawy sposób, żeby nie zostać wykrytym. Może tu coś dam radę zdziałać?
Piła? Okej, co my tu mamy? Skarpety? Hmm. Skarpety nasączone łojem. Skarpety nasączone oczyszczonym łojem i pokryte formaliną. Najefektywniejsza forma walki z zimnem, wilgocią, odmrożeniami i innymi dolegliwościami. Tak przynajmniej twierdziły ogłoszenia, którym wierzyli ludzie. Jakkolwiek skuteczne by takie skarpety nie były, najlepszym przyjacielem żołnierza była sucha para. <laughs> Oczywiście. Okej, tu mamy wodę. Trochę mało tej wody. Pusto. Jest i piła. Chyba nie będziemy odcinać nogi.
Ah non, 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 non. Non, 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 non.
O kurde, nie, nie wierzę.
Allez, courage. Voilà. Va mieux. Courage, debout. Allez. Voilà, c'est bien.
Coś mi się wydaje, że stracił rękę. Okej, piła się może jeszcze przydać. Tutaj już nic nie ma. Okej, ale za to tutaj coś będzie. Okej, szalik. Mhm, to nie jest jakiś, to nie jest znajdźka. To jest raczej normalny przedmiot. Okej. Woda. Potrzebna mu kula, tak? Okej. A, on tylko mi mówi, że mam pomóc tamtym. Zaraz coś wymyślimy. Najpierw temu damy wody. I pomyśleć, że jeszcze przed chwilą było tak wesoło. Muzyka fajnie przygrywała, jechało się taksówką. Tutaj potrzebny krzyż jest, okej. Mamy krzyż. Okej.
Ten potrzebuje bandażu, a właściwie usztywnienia na rękę.
O Pufiro.
Okej. Wszystko układa się w piękną całość. Z tego zrobimy mu kulę. Dobrze, tamtemu jeszcze trzeba pomóc z ręką. Tutaj szalik. Ale dzisiaj dużo dobrego zrobiłem. Kurde. Tu jeszcze znajdźka jest. Pewnie jakiś list. Okej. List od pruskiego żołnierza. szóstego września tysiąc dziewięćset czternastego roku. Moja droga córko, przemy naprzód przez francuskie wsie. Krajobrazy są przepiękne. Wolałbym podziwiać je z tobą, niż zabijać ludzi. Myślę o tobie bezustannie. Twój tata Wolfgang. Czy nie ma czegoś tutaj jeszcze? A, nie chcę tu przebywać, ale... Okej, dobra, zmywam się stąd. <clears throat> Chodź, pomogę ci.
Courage, Nibo.
Jeszcze bandaż. Pięknie. Ktoś jeszcze potrzebuje pomocy. Nie, nie, nie. Nie wierzę. Na serio? On żyje jeszcze.
Courage, Nibo.
Pocisk.
Va mieux. Voilà. Voilà, c'est bien. Allez, courage. Courage, Nibo.
Pięknie.
The French officers were talking about Belgium. The German army was about to experiment with a new weapon near Ypres, Anna's hometown. Anna got en route to warn her father about the imminent danger. Reaching the outskirts of the city, Anna was greeted by the screams of sirens. The deadly gas was already here.
O nie. Teraz jeszcze w gazie muszę przebywać. Dobra, zobaczmy nowy dziennik. Czy jest coś nowego od innych? Nic, dobra. dziesiątego marca tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Kolejny dzie-, kolejny dzień, który wydawał się nie mieć końca. Na każde uratowane życie przypada tyle straconych. Ci biedni młodzi ludzie. Zranieni, okaleczeni do końca życia. Nie mogę ich opuścić, nawet jeśli jedyne co mogę zrobić, to trzymać ich za rękę, gdy zasypiają po wsze czasy. Smutne słowa. Okej, kolejne fakty. Ypres. Nie wiem, jak to się czyta. Ypres. Miasto w ruinach. Belgijskie miasto Ypres, którego nazwę Brytyjczycy wymawiali Whippers. Whippers. Okej, było kluczową pozycją w trakcie wojny. Od tysiąc dziewięćset czternastego roku było ono pod ciągłym ostrzałem ze względu na obecną sieć kanałów oraz węzeł drogowy i kolejowy. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku Niemcy zaatakowali nawet miasto przy użyciu środków chemicznych. Pod koniec wojny majestatycznej katedry oraz centrum miasta zostały jedynie ruiny. Okej, technologia w działaniu. Osiągnięcie odblokowane. Wiedza to potęga. Hmm. Chyba był achievement, żeby przeczytać dużo faktów. <laughs> Ja oczywiście wszystkie przeczytam, co do jednego. Technologia w działaniu. Dzięki napędzanemu wojną postępowi technicznemu, który dokonał się na początku dwudziestego wieku, nastąpił rozwój samolotów, łodzi podwodnych, sterowców oraz czołgów. Ogromne postępy poczyniono także na polach medycyny, chirurgii, higieny medycznej oraz radiologii. Dzięki pracy Marii Skłodowskiej-Curie, która wykonała tysiące prześwietleń rannym żołnierzom. Szkoda, że tylko ma-, tak mało napisali o Marii Skłodowskiej-Curie. Okej, gdzie mam iść? O Boże, to jest smutne to wszystko. Okej, trzeba jej pomóc.
Oh shit. Pomagamy. Masaż serca.
Voilà, c'est bien. Va mieux. Allez. Allez, courage, courage, Nebo. Voilà. Merci. Oh.
Okej, dostałem od niej przedmiot. Drewniany bąk. Drewniany bąk ze sznurkiem, popularna zabawka w tamtych, tamtych czasów. W trakcie wojny zabawki nabierały wojskowego charakteru. Dzięki grom planszowym dzieci mogły odgrywać słynne bitwy i inne zabawki miały za zadanie wyświe- wyśmiewanie wroga. Po wojnie gry i zabawki powróciły do swego dawnego, pokojowego charakteru. Okej. Wracamy. Tą samą drogą, bo pewnie coś tutaj będzie leżało. Aha! Mam cię. Kolejny list. Co tym razem? List od szkockiego żołnierza. dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Witaj przyjacielu. Stacjonuję teraz w Ypres, w Belgii, małym miasteczku, które przed wojną było z pewnością bardzo ładne. Piwo też mają nie najgorsze, nie, nie zgorsze. Choć i tak wolałbym sączyć, ale z tobą, chłopie. Za dwa dni ruszam na front. Trzymaj się i pozdrów rodzinę. John McCormack. Te listy tak by the way są prawdopodobnie na faktach autentycznych, czyli są, są po prostu na autentycznych listach wzorowane. Coś tutaj widzę. Widzę, że tam coś jest, ale nie wiem, jak się do tego dostać. No, tutaj już są uszczęśliwiona rodzina. Chociaż nie, nie zejdę. A to co to jest? Okej, to jest jakiś odłamek czegoś. Nie, nie przedostanę się, nie ma szans.
Okej, mamy save'a, więc myślę, że w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Oczywiście mam nadzieję, że wszystkim się podoba gra, bo jak dla mnie jest, no kurde, ta gra po prostu jednym słowem to właściwie no w kilka słów jakbym miał określić tę grę, no to mógłbym powiedzieć, że gra na emocjach, naprawdę gra. Raz jest, są wesołe sceny, a po chwili są strasznie dramatyczne sceny, co bardzo wpływa na, na umysł, że tak powiem. No dobra, nie będę przedłużał, zapraszam na kolejny odcinek. No i pamiętajcie, jeżeli chcecie śledzić na bieżąco moje materiały, to zachęcam do subskrypcji. To wszystko, do usłyszenia, do następnego odcinka i trzymajcie się, cześć.